Wczoraj odbyła się nadzwyczajna 11. sesja Rady Gminy w Trzcinicy. Radni podczas obrad przyjęli wszystkie zaplanowane uchwały. Jedną z ważniejszych uchwał, którymi zajmowali się radni podczas wczorajszej sesji, było ustalenie kryteriów rekrutacji i harmonogramu czynności w postępowaniu rekrutacyjnym do publicznych przedszkoli, a także ustalenia kryteriów postępowania rekrutacyjnego i terminów rekrutacji do szkół podstawowych i gimnazjów prowadzonych przez gminę Trzcinica. Radni przyjęli też uchwałę dotyczącą wieloletniego planu finansowego oraz zmieniającą uchwałę budżetu i w budżecie gminy na 2016 rok. Wydatki bieżące wynoszą 13 141 138 zł 4 grosze, a wydatki majątkowe ustalono w kwocie 832 803 zł 13 groszy. Ważnym punktem obrad było podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia planu gospodarki niskoemisyjnej dla gminy Trzcinica. Celem planu jest określenie na podstawie analizy aktualnego stanu w zakresie zużycia energii i emisji gazów cieplarnianych na obszarze gminy działań zmierzających do redukcji zużycia energii, zwiększenia wykorzystania źródeł odnawialnych oraz ograniczenia emisji gazów cieplarnianych wraz z ekologiczną oceną ich efektywności. Opracowany plan przyczyni się do poprawy stanu środowiska i jakości życia mieszkańców. Przyjęcie uchwały uzasadniał wójt Grzegorz Hadzik. Mamy już komplet wszystkich dokumentów. Na samo przygotowanie tego programu otrzymaliśmy około 50% dotacji z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, którą z kolei do końca stycznia musimy rozliczyć, mówił wójt.
Ale swoją drogą faktycznie program gospodarki niskoemisyjnej jest niezbędnym dokumentem przy składaniu wniosku właśnie na termomodernizację, ale nie tylko przez gminę, mogą to być i spółdzielnie mieszkaniowe, przypuszczam, że i osoby prywatne. W którymś momencie się pojawi zapytanie, czy taki dokument na terenie gminy jest. Tam jest kilka zadań, to są głównie termomodernizacja, odnawialne źródła energii. Także dosyć szczegółowy dokument, jest taka inwentaryzacja.
Radni przyjęli uchwałę jednogłośnie.